Czyli pracujesz nad grą lub innym projektem trzy D i nie masz czasu albo po prostu nie chce ci się tworzyć wszystkich potrzebnych modeli kompletnie od podstaw? Okazuje się, że sztuczna inteligencja może nam pomóc również w tym zakresie. Luma A I Genie albo Genie to właśnie taki generator dowolnych trójwymiarowych obiektów, który nie wymaga żadnych umiejętności, nawet powiązanych z grafiką trzy D. Po prostu wpisujesz, jaki model chcesz dostać i za kilka sekund otrzymujesz to, o co prosiłeś. Na pierwszy rzut oka wygląda naprawdę super i ma potencjał na to, żeby bardzo przyspieszyć pracę, ale ma też swoje ograniczenia, które odkryjesz przy dłuższym korzystaniu. Jednak o tym w dalszej części filmu. Zaczynamy. Na sam początek, żeby w ogóle zacząć się tym bawić, wejdź na stronę lumalabs kropka a i slash genie i tam będziesz miał wszystko, czego potrzebujesz właśnie do stworzenia swoich modeli trzy D. Na samym początku, jak tylko to odpalisz, zobaczysz takie coś. Czyli mamy jakieś tam obrazki z tyłu, na które możemy kliknąć i wtedy wyświetli nam się, co to jest. Czyli mogę sobie klikać tutaj i sprawdzać, co to jest. Ale my tutaj przyszliśmy nie po to, żeby podziwiać te obrazki, które już tutaj są, tylko wygenerować własne obiekty trzy D. Dlatego kliknę tutaj krzyżyk i w to pole na samym dole po prostu wpiszę to, co będę chciał wygenerować. Załóżmy, że chcę wygenerować sobie jakiegoś stylizowanego grzyba, bo czemu nie? Czyli wpisuję sobie Stylized Mushroom i klikam Create, żeby stworzyć. Teraz będę musiał chwilkę poczekać i proszę bardzo, dostaliśmy cztery propozycje stylizowanych grzybów. Załóżmy, że najbardziej podoba mi się ten z prawej strony, więc klikam na niego i dosłownie za sekundkę dostanę podgląd tego, jak wygląda ten obiekt bezpośrednio w trzy D. No i cyk, mamy już nasz pierwszy trójwymiarowy obiekt wygenerowany całkowicie za pomocą właśnie tej sztucznej inteligencji. Mogę go sobie obracać, mogę przybliżać i oddalać, to jest dosyć proste, tylko mamy tutaj też jeszcze inne opcje, które możemy wykorzystać. Znajdziesz je tutaj z prawej strony. Po pierwsze możemy stworzyć więcej wariacji tego, co już tutaj jest. Czyli jeżeli ja to kliknę, to wtedy na podstawie tamtego obiektu, którego wygenerowaliśmy, stworzy nam cztery bardzo podobne, ale jednak troszkę różniące się obiekty. Znowu musieliśmy chwilę odczekać i znowu wygenerował nam dodatkowe obiekty. Jeżeli ja to zamknę, pyk, to teraz możesz pomyśleć, że wszystko, co właśnie stworzyliśmy, straciliśmy. Ale tak naprawdę nie. Zauważ, że na samej górze mamy dwie opcje. Pierwsza do generowania obiektów i druga Creations do zobaczenia tego, co już wygenerowaliśmy. Kliknę na to i w tym panelu właśnie wyświetla się wszystko, co już udało mi się wygenerować w tym programie. Czyli tak jak widzisz, wygenerowałem już sobie kilka obiektów i teraz każdy z nich mogę podejrzeć. Kliknę sobie, załóżmy, na ten hełm, poczekam sekundkę i proszę bardzo, właśnie załadował nam się ten hełm tutaj w trzy D. Dobra, to zobaczmy, jakie tutaj są jeszcze opcje. Co my możemy jeszcze tutaj zrobić? Jest tutaj coś takiego jak wybór materiału. Czyli jeżeli kliknę na material, to mam do wyboru materiał clay, czyli identyczny na całej powierzchni naszego obiektu. Jest jeszcze plastik, również będzie taki sam, tylko że ten będzie się bardziej odbijał.
I dodatkowo mamy metal, który właśnie będzie symulował metal. Ale poza tym mamy też A I Predicted, czyli A I samo sobie decyduje, gdzie powinien być metal, gdzie powinien być plastik, jak ten obiekt w ogóle powinien odbijać otoczenie. Czyli dokładnie to, co sobie robimy w Blenderze czy w Unreal Engine w systemie nodów, tutaj robi za nas A I i stara się to zrobić w taki sposób, żeby było jak najbardziej realistyczne, albo przynajmniej ładne. Tylko zauważ, że też mamy tutaj opcję Make High Res. To może kusić, żeby to kliknąć i faktycznie trzeba przyznać, że całkiem to działa. Wejdę sobie tutaj we wcześniej wygenerowany model krzesła. Wyglądał on tak, a jak kliknąłem Generate High Res, to wtedy ten obiekt stał się taki. Czyli tak jak można było się domyślić, High Res sprawia, że twój model będzie dużo bardziej szczegółowy. Mówimy tu i o geometrii, i o samej teksturze tego obiektu. Tylko jest w tym mały haczyk. Jeżeli wybierzesz sobie jakiś obiekt i klikniesz Make High Res, to będziesz musiał poczekać tak z pięć do dziesięciu minut, zanim on faktycznie zostanie wygenerowany. Ale później, tak jak widzisz, dostajemy całkiem ładny rezultat. Zrobiłem to również na modelu tej baterii. To jest zwykły low res model, a tutaj będziemy mieli teraz high res. Widać, że jest więcej szczegółów i dzięki temu oczywiście model wygląda dużo, dużo ładniej. Dobra, to przeskoczmy sobie do tego grzyba i zobaczmy jeszcze pozostałe opcje. Tutaj jeszcze z prawej na dole, na samym dole, mamy coś takiego jak eksport. I to jest chyba najważniejsza funkcja tego programu. Gdy klikniesz tutaj, dostaniesz całą listę programów, do których możesz wrzucić sobie ten model i zacząć go w tym programie używać. Ja sobie wybrałem tutaj na samej górze Custom, po to, żeby w tym miejscu móc dowolnie wybierać format. Jeżeli nie wiesz, jakiego formatu potrzebujesz, to po prostu wybierz sobie tutaj program, do którego chcesz wrzucić. Ale jeżeli wiesz, jaki format potrzebujesz, to wybierz Custom i tutaj będziesz mógł sobie dowolnie to dostosować. W tym przypadku, tak jak w sumie zawsze, przerzucam modele za pomocą formatu F B X. Klikam sobie na ten F B X i teraz jedyna opcja, jaka mi pozostaje, to retopologia. Retopologia to jest taki myk, że bierzesz bardzo gęsty, bardzo szczegółowy obiekt i redukujesz jego geometrię. Po prostu, żeby mniej jakby pamięci w komputerze zajmował, żeby był mniej szczegółowy, ale później te wszystkie szczegóły, które w nim były, zapisujesz na teksturze. Dzięki czemu masz lżejszy model, który będzie szybciej działał w twoim programie, a jednocześnie zachowujesz wszystkie te detale, które miałeś na tym bardziej szczegółowym obiekcie. No i podobno tutaj to A I właśnie może nam to robić z automatu. Więc wybiorę sobie tutaj średnią retopologię i klikam download, żeby ten obiekt po prostu mi się pobrał na mój komputer. Wrócę do Ciebie, gdy to się pobierze. Wszystko się pobrało i dostaliśmy takie pliki. Czyli mamy plik F B X z naszą geometrią i kilka tekstur, metallic, normals, R G B i roughness. Jeżeli nie wiesz, o co w ogóle chodzi z tymi teksturami i jakie możesz użyć, to robiłem już kilka filmów na tym kanale, wystarczy wejść do opisu i znaleźć odpowiedni link. Ale zakładając, że wiesz, jak się tym obsługiwać, spróbujmy teraz przenieść to do Blendera. Wchodzę sobie w File, Import, wybieram F B X i tutaj po prostu przeciągam ten plik, który zaimportowaliśmy wcześniej. No i tak jak widzisz, właśnie dostaliśmy tego grzyba w przestrzeni trzy D. Kliknę sobie teraz tutaj, żeby wyświetlić materiały, no i wszystko działa tak jak powinno. Podniosę go troszeczkę do góry, żeby nie wchodził nam w tą siatkę. No i trzeba przyznać, że wygląda naprawdę fajnie. Czyli dokładnie tym sposobem możesz przenosić te modele do każdego programu, jaki tylko odtwarza jakiekolwiek pliki trzy D. Za chwilę sobie jeszcze wsadzimy to do Unreal Engine, żeby zobaczyć, jak to tam wygląda. Tylko najpierw przyjrzyjmy się troszkę geometrii tego obiektu. Wcisnę Tab, żeby przejść do trybu edycji i no właśnie. Kliknęliśmy, żeby zrobił nam retopologię, no i faktycznie wydaje się, że zrobił, tylko no w tej siatce jest jeszcze dużo do poprawy i robiąc ręcznie moglibyśmy zrobić to dużo, dużo lepiej. Więc jeżeli bardzo zależy Ci na bardzo ładnej siatce i na tym, żeby nie było żadnych dziwnych załamań światła, albo jeżeli chcesz taki obiekt później animować, to może być pewien problem i będziesz musiał po prostu zrobić retopologię ręcznie. Jest tutaj zdecydowanie za dużo tych ścian, bo jak sobie zaznaczę całość i wejdę tutaj, to będę mógł wybrać Statistics. I widać, że taki mały grzybek ma tutaj jedenaście i pół tysiąca, praktycznie dwanaście tysięcy trójkątów, co jest dosyć dużo. Na pewno idzie to jeszcze bardziej zoptymalizować i przystosować do tego, żeby jakkolwiek działała na tym animacja. No dobra, ale zostawmy Blendera i spróbujmy wrzucić to do Unreal Engine. Jesteśmy w Unrealu i tutaj również bardzo szybko będziemy mogli umieścić ten obiekt. Wystarczy, że wcisnę kontrol spacja, znajdę wszystkie pliki, które ściągnąłem, zaznaczę je i zwyczajnie przeciągnę tutaj do Unreala. Wybieram Import All, żeby zaimportować i już mam nasz obiekt, jeszcze bez tekstur, bez żadnego materiału, ale obiekt już jest w silniku. Teraz tylko stworzyć dla niego szybki materiał, przenieść ten materiał bezpośrednio na obiekt i proszę bardzo, cały oteksturowany obiekt znajduje się już w silniku. Wrzuciłem też tutaj kilka innych obiektów, żeby sobie porównać i zobaczyć w ogóle, jak one się prezentują w Unreal Engine. Tutaj widać naszego grzybka, wygląda naprawdę fajnie, może troszeczkę się psuje, gdy podejdziesz do niego bliżej, ale trzeba przyznać, że ogólnie wygląda to naprawdę przyzwoicie. Mamy też nasze krzesło, obok jest bateria, którą też wcześniej wygenerowałem i jest też cały statek kosmiczny. I tutaj właśnie pojawiają się problemy. Gdy tak na niego patrzysz, to raczej nie powiesz, że wygląda jakoś super ładnie. A to jest już obiekt high-res, czyli wcześniej wyglądał on jeszcze brzydziej. Im bardziej złożony obiekt, im ma więcej szczegółów i więcej oddzielnych elementów, tym po prostu ten program radzi sobie dużo gorzej. Ale jeżeli potrzebujesz wygenerować proste obiekty jak krzesło, jakaś bateria czy grzyb, to będą wyglądały one dużo, dużo lepiej. Znaczy lepiej z odległości, ale jeżeli podlecisz do obiektu i popatrzysz na niego, faktycznie przeanalizujesz szczegóły, to zobaczysz, że tutaj jest bardzo, bardzo dużo problemów. Tutaj coś się dziwnie zaokrągla, tu są jakieś przecięcia, na samej górze mamy niedokończone obiekty, takie bloby się potworzyły dziwne. No, jest jeszcze sporo, sporo rzeczy do poprawy, Ale jako takie dodatkowe, koncepcyjne obiekty powiedzmy, takie placeholdery, które później zastąpisz prawdziwą grafiką, sprawdzają się według mnie całkiem, całkiem dobrze. Jeżeli potrzebujesz po prostu cokolwiek, żeby wrzucić do swojego świata, żeby nie było pusto, to to jest, myślę, całkiem fajny wybór. Ja ostatnio używam tego programu do generowania sobie takich koncepcji, takich pomysłów do tego, co ja będę w ogóle modelował. Bo nie dosyć, że ten program da mi sam pomysł i taką ścieżkę, którą będę mógł podążać, gdy będę modelował swój własny obiekt, to jeszcze mam tutaj zachowane całe wymiary. Więc podczas modelowania myślę tylko i wyłącznie o tym, jak mój obiekt będzie wyglądał, jak dopasować go do tego, co już mam tutaj. Po prostu podążam za takim wcześniej ustalonym schematem, co trzeba przyznać bardzo przyspiesza pracę. Czyli jeszcze raz jako takie ostateczne podsumowanie. Jeżeli chcesz wygenerować sobie trójwymiarowe obiekty z tekstu, wejdź na tą stronę, którą oczywiście znajdziesz w opisie, załóż konto i za darmo będziesz mógł generować tego typu obiekty. Raczej ich nie wykorzystasz w takiej formie bezpośrednio wyciągniętej z tej strony w swoim projekcie, ale myślę, że na pewno bardzo Ci pomogą przy procesie wymyślania rzeczy i faktycznego już modelowania na ich podstawie. A jak chcesz nauczyć się własnego modelowania w Blenderze albo obsługi tego Unreal Engine, o którym przed chwilą mówiliśmy, to również sprawdź opis. Wrzuciłem tam linki do moich kursów, które przygotowałem właśnie po to, żeby wprowadzić Cię w ten świat trzy D. Liczę na to, że Ci się przydadzą i ułatwią te pierwsze kroki w nowym świecie. Do następnego.